No i witam was bardzo serdecznie w finale, w finałowym odcinku, czyli finał konkursu Konto dla widza. Tutaj podbieraliśmy sobie, więc otworzymy jeszcze jedną skrzyneczkę i zaraz będziemy robić losowanko. Co na koncie się znajduje? Tak jak mówiłem, 10 kapuszek, troszeczkę jest monet, 62 gemy. No jest fajnie, jest fajnie. Jak sami widzicie, zadymiarzy jest 23 z 30. Także myślę, że konto spoko. 10 tysięcy to jest chyba najważniejsze. Jest EMS. Nie grałem już, zostawiłem to dla was. Także przechodzimy już do losowania. A więc tak, z racji tego, że 22 odcinki były, także robimy losowanko do 22. I losujemy, który odcinek? Odcinek numer 15. No i dobra, przechodzimy do odcinka Emz BrawlStars, konto za darmo. Tu mieliście umieszczać komentarz, dlaczego to właśnie wy mielibyście wygrać. Jakoś fajnie zachęcić do tego, żeby was lajkowali. No i zobaczymy, kto się zakwalifikował. Ja sobie taką listę zrobię, wynumerkuję osoby i będziemy też losować kto co jak. I zobaczymy, czy pod odcinkiem numer 15 znajduje się jego wpis. Dobra, Polak potrafi, 27 łapek, no gratulacje. Tutaj na pierwszym miejscu jesteś wśród aktywności. W ogóle tutaj najwięcej osób zagłosowało na ciebie. Paweł Patryk 11, Paweł Papa 10, 8 to chyba już nie jest brane, 5 też nie, 3 nie, 4, 11. Paweł Kolce. Paweł Kolce i ktoś tu jeszcze jest, raczej ma 9. Forever How to 10. Forever How to 10. Kto tu jeszcze ma ileś łapek? Ja oczywiście każdemu łapkowałem, no każdemu, co brał udział w konkursie. O, a tu jeszcze, przepraszam, nie zalajkowałem, to 5. Ale to i tak nie bierze udziału. Pokaż więcej. Biorę udział, no tak średnio bierzesz udział. Trzeba było oglądać, żeby brać udział. Dobra, czyli już wiemy, kto bierze udział. Także za chwilę sobie to napiszę, znumerkuję. No i dobra, zadymiarze, tak to wygląda.
I zaraz widzimy.
Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Polak potrafi 27 łapek, Sławek Patryk 11 łapek, Paweł Papa 10 łapek, Paweł Kolcy 11 łapek i Forever How to 10 łapek. Także zaraz przyjdziemy sobie do losowania.
No i dobra, to jest.
Ten odcinek, który wylosowaliśmy. I teraz wrzucamy sobie go tutaj.
I za chwilę będzie losowanko. Oczywiście sprawdzimy, czy zwycięzca znajduje się tutaj spośród tych graczy. Także jedziemy! JBL Extreme Test. Fajnie, że koment, like nie macie niestety, zebrałeś najmniej. Kasper Kuca też nie ma. Veryfont też nie ma. No, mam nadzieję, że nie będę losował godzinę. O, Janusze Minecrafta, wygrałem! Juhu! Kasper Kuca. Znowu Kasper Kuca, JTube. Nie ma. Suwierz YouTube. Szkoda, że nie zebrałeś ilości łapek. No, niestety. Your Mom. Fajnie, ale nie zabrałeś. Kolejny suwierz. Kamil Kaniek. Paweł Kolce. Chyba był. Paweł Kolce, tak. Więc mamy zwycięzcę. Jeden komentarz, jeden like. Pozdro zadymiarzu aktywny. Jest to numer 4, Paweł Kolce, tutaj zwycięzcą naszego konkursu na konto dla widzów BrawlStars. Zmiana niku jest darmowa, także pisz mordo komentarz, w komentarzu podaj do siebie adres e-mail i konto zostanie Ci przekazane. Także tak to wygląda, mordeczki. Paweł Kolce, serdecznie gratuluję. I chciałbym jeszcze napomnieć, że otwieram nową serię z boostowania kont widzów, także jeżeli ktokolwiek chciałby, żeby wbić mu troszeczkę pucharków, piszcie w komentarzach, ile macie pucharków, ile macie postaci i dlaczego to właśnie wam miałbym troszeczkę pomóc w tej grze. Czy to grać z wami w duo, czy też podacie mi swoje, powiedzmy, ID i tam nabiję troszeczkę puszek i z tego oczywiście umieszczam filmiki, wrzucam na kanał i to będzie taka seria boostowanie kont widzów. Mam nadzieję, że chętni, widziałem w komentarzach, że pisaliście, że chcecie, więc mordeczki, zgłaszajcie się. Ja wylosuję pierwszą osobę, której bym przyboostował konto i wtedy dogadamy się, napiszcie tam, maila podany jest w opisie, więc napiszcie maila i będzie git. No dobra, to do następnego odcinku. Trzymajcie się, hej!